Pokażę teraz metodę przeciwnych współczynników do rozwiązywania takiego układu równań. Najpierw pomnożę przez 10 obydwa równania po to, żeby się pozbyć ułamków. 10 razy 2 dziesiąte to jest 2x, dodać 0,8, czyli 8 dziesiątych razy 10, 8y równa się 10 razy 1, 10. 10 razy minus 0,8 mamy minus 8x. Dodać będzie 4,7y razy 10, 47y równa się 10 razy 1, 10. I teraz metoda przeciwnych współczynników, czyli musimy mieć przeciwne współczynniki albo przy niewiadomej x, albo przy niewiadomej y. No tu warto zauważyć, że jak pomnożę pierwsze równanie przez 4, to będę miała 8x, a tu będzie 8x minus 8x i fajnie nam się zredukują te niewiadome. Pomnóżmy. 2x razy 4, 2x razy 4 to jest 8x, dodać 8x razy 4 to nam da 32y, równa się 10 razy 4, 40. Drugie równanie przepiszę, bo już widzę, że tu mam minus 8x, co mi pasuje, dodać 47y i równa się 10. Klamerkę sobie narysujemy. Możemy te dwa równania już do siebie dodać. Podkreślmy sobie i będziemy dodawać. 8x minus 8x nam się zredukuje. 32y dodać 47y to jest 79y równa się 10 plus 40, 50. Wystarczy, że to równanie podzielimy przez 79 i już mamy, że y równa się 50 79. Jak mamy wyliczony y, to teraz najwygodniej będzie nam wstawić do jednego z tych dwóch równań tą niewiadomą y i wyliczyć x. I znowu patrzę, które równanie moim zdaniem jest najprostsze. No proste jest to równanie tutaj drugie, obojętnie czy wstawimy tu, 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 czy tu, czy tu, ale do takiego, które naszym zdaniem jest najprostsze. Dla mnie to jest najprostsze. I tutaj mam tak, 2x plus 8y, czyli 8 razy to, ale ja jeszcze tu zauważę jedną rzecz. Równa się 10. Zobaczcie, że to równanie łatwo można podzielić przez 2 i z tego mamy x plus 4y równa się 10 podzielić na 2 to jest 5. I teraz x dodać 4 razy 50 79 równa się 5. X dodać 4 razy 50 mamy 79 i to jest równe 5, a zatem x równa się 5 odjąć. Ile tu będzie całych? No tutaj w 279 zmieści się dwa razy, czyli mamy dwie całe. 79 i 79 mamy 149 i 9, 158, czyli zostaną nam jeszcze 42 79. Sprawdźmy, czy na pewno dobrze. 2 razy 70, 140, 2 razy 9, 18. Mamy 158, 160, 200, zgadza się. A zatem x równa się 5 odjąć 2, to by było 3, ale od tych 3 jeszcze muszę odjąć 42 79, czyli 79 odjąć 42, to będziemy mieli dwie całe i 79 odjąć 42 mamy 37 79. Zatem rozwiązaniem tego układu równań będzie para liczb x równe 2,37 79 oraz y równe 50 79.